Dzień dobry, zapraszam na kolejną leśną misję. Niedawno zapowiadałem Wam, że pokażę Wam nieprzyzwoicie ciężki i nieprzyzwoicie komfortowy zestaw biwakowy. Dzisiaj właśnie ta leśna misja przede mną. Patrzę właśnie teraz na ten ekwipunek i nadal mam takie opory, czy to jest przyzwoite to, co ja robię. No ale dobra, pokażę Wam, ile ekwipunku dzisiaj ze sobą zabrałem do lasu, bo to jest na pewno rekord. Tak, proszę Państwa, aby zrealizować dzisiejszą misję o kryptonimie PESEL, musiałem zabrać plecak o pojemności około 40 litrów, spory tobołek, który, jak pewnie się domyślacie, zawiera piec, torbę i dwa takie oto skromne pakunki. Ten niech pozostanie jeszcze na chwilę tajemniczy, a tu jest oczywiście namiot. No dobrze, pierwszy element układanki rozłożony. Mój największy, najwygodniejszy namiot, jaki posiadam. Teraz czas wstawić piec, przygotować trochę opału. Teraz jeszcze jest w miarę ciepło, jakieś 3 stopnie na plusie, ale w nocy ma być minus 3, minus 4, więc piecyk na pewno się dzisiaj przyda.
Szykując opał, natknąłem się na taką pozostałość po ściętym drzewie i fakt, że to jest tak solidne drewno, bardzo dobrze sugeruje, że tu jest w środku drewno żywiczne. Tylko troszkę zestrugałem. Od razu poczułem zapach żywicy. Spróbujemy to tak próbnie rozpalić tylko, czy to się zapali od krzesiwa.
Tutaj znalazłem taką narośl na brzozie. O, trochę wygląda jak... O, tu jest fragment ukruszony. Trochę wygląda jak spalony fragment drzewa, ale to jest grzyb, to jest błyskoporek podkorowy, tak zwana czaga. Można z tego zrobić napar i można też wykorzystać do rozpalenia ognia. Korę brzozy do rozpalania ognia zawsze najlepiej zrywać już z martwych drzew. Z żywych drzew można zrywać tylko taką korę jak tutaj, czyli taką, która już się sama łuszczy. Zrywając takie kawałki, nie odsłaniamy łyka, więc no nie robimy drzewu żadnej szkody. Dobra, dzisiaj rozpalimy ogień małym krzesiwem awaryjnym. No to krzesiwo co do zasady ma być awaryjne, a jak coś ma być awaryjne, no to najpierw to trzeba wypróbować, nie? Czy to działa. Krzesiwo jest niewielkie, zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica między tym krzesiwem a krzesiwem, którego najczęściej używam. A do rozpalenia użyję sobie kory brzozy oczywiście. Najpierw spróbuję rozpalić te najcieńsze wióry bez preparowania. One są tak drobne, że powinno się to udać. Zobaczymy. Załaduję sobie piec. Połowę tej drobnicy wsadzę sobie na dno pieca, a drugą część sobie zostawię, żeby nakryć płonącą korę, jeśli się ją uda rozpalić. Tu mam takie najbardziej popularne krzesiwo. Taki jest rozmiar tego pręta. A tutaj jest to krzesiwo z Multitoola. Zaraz je wyjmiemy. Porównamy sobie gabaryty. Zobaczcie, jaka jest różnica w tej powierzchni. To oczywiście wpływa i na wygodę użytkowania, i na ilość iskier, którą uzyskujemy, nie? Ten pręt możemy sobie bardzo wygodnie chwycić i po całej długości dużo iskier uzyskać. Tutaj chwyt mamy dużo drobniejszy, no i sam pręcik jest dużo, dużo, dużo mniejszy. Zobaczymy. Przed chwilą udało się rozpalić wióry drewna żywicznego. Teraz spróbujemy z korą brzozy. Tak jak mówię, bez preparowania, tylko te najcieńsze wióry, które zdjąłem z drzewa. Ale najpierw sobie to krzesiwko zabezpieczę z powrotem. No i zobaczymy, czy to się tak nam zapali. Czy takie małe krzesiwko zadziała. Bez preparowania kory.
Poszło. W piecu od razu zahuczało. Dobra, zaraz sobie to zabezpieczymy, tylko trochę dołożymy drobnicy, żeby się nam tutaj fajnie rozpaliło. No dobra, czas na główny punkt programu, misję o kryptonimie PESEL. Jeśli krzesełko było dla Was szokujące, to może nie powinniście tego oglądać. O, tak. Jeszcze nie przymierzałem tego do tego namiotu, więc nie wiem, czy się zmieści. Mam tylko taką nadzieję. Okej, zmieści się bez żadnych problemów. Tylko sobie muszę tutaj to wymyślić dokładnie, w którym miejscu je ułożyć, żeby było najwygodniej.
Potem na noc zamknę te drzwi, to może to łóżko obrócę sobie troszkę w tą stronę, żeby było tak bokiem do pieca. No bo fajnie byłoby siedzieć i tak swobodnie operować przy piecu. Możliwość, żeby sobie tak siedzieć na podniesieniu, to jest naprawdę wygodna, wygodna sprawa na długich zimowych biwakach. Zobaczymy, jak się będzie na tym spało. To co, tym razem przesadziłem z luksusem, czy jeszcze można pójść dalej? Oh. Już nakruszył w łóżku. Na razie mam namiot otwarty, żeby korzystać troszkę ze światła dziennego, ale zaraz sobie zamkniemy schronienie, zrobi się dużo cieplej w środku i też będzie można łatwiej ocenić tą przestrzeń, z jaką tutaj mamy, z jaką tutaj możemy popracować. No ale proszę Państwa, tak to można biwakować.
W piecu huczy. Mocno się tu podniosła temperatura. Trochę sobie przestawiłem, przemeblowałem salon trochę. Dobra, ale zanim kolacja, to jeszcze muszę przygotować opał na cały wieczór. Na razie sobie tylko troszkę przygotowałem, żeby teraz zagrzać namiot. Tak, no to mam ten mój namiot jakoś umeblowany, zorganizowany. Obok łóżka mam kawałek podłogi, na którym mogę wszystkie rzeczy sobie wygodnie rozłożyć. Tu mam sporo wolnej przestrzeni, jest opał, sporo opału, w piecu huczy. Tutaj obok pieca jest taka część kuchenna, mały stoliczek. Zegarek powieszony z termometrem na wysokości głowy, ale przy ścianie namiotu, więc w miejscu, gdzie jest chłodniej na pewno niż w miejscu, w którym ja siedzę. I w tej chwili pokazuje 13 stopni tutaj w tym miejscu. No, siedząc przy piecu jest oczywiście dużo, dużo cieplej. Dobra, boczek musimy w miarę ostrożnie przełożyć na talerzyk, bo potrzebujemy patelnię.
Dobra, trochę przesadziłem z tym grzaniem. Będzie trzeba zaraz tutaj przewietrzyć. Termometr jest tutaj i tu jest 21. Tutaj pokazuje 22 stopnie, a ta temperatura tutaj no, dosyć gwałtownie spada, jeśli patrzymy od strony pieca. Tu gdzie ja teraz siedzę, to nie wiem, za 30 jest pewnie. Nie wiem, czy przez ten piec, czy przez to, ale w ogóle się nie nagrało, jak kroiłem marchewkę, ziemniaki, cebulę. Całkiem dobre to było. Z tym piecem to jest tak, że jak się napakuje, to się zaraz robi 30 stopni, ale jak w piecu wygaśnie, to temperatura też spada w parę minut. Po kolacji, co my sobie zrobimy po kolacji? Muszę sięgnąć do plecaka. Po kolacji będzie bezalkoholowa IPA, chmielona na zimno, Citra Amarillo Chinook Lubelski. Jakby jakiś producent piwa bezalkoholowego chciał zostać sponsorem kanału, to zapraszam do kontaktu, nie krępujcie się. A do tego bezalkoholowego piwka będzie Jarosław Grzędowicz, Pan Lodowego Ogrodu. Tom pierwszy. Podobno dobre.
Dobra, śpiwór rozłożony, mata rozłożona. No nie wiem, śpiwór do minus 10, w namiocie mam plus 18. Więc chyba jeszcze trochę poczekam, zanim się załaduje do środka. No ale my zobaczymy się rano, do jutra. Dzień dobry. Rozpaliłem w piecu i wskoczyłem jeszcze na chwilę do śpiwora. Poczekam, aż się rozgrzeje wnętrze namiotu. Tak, dwie rzeczy sprawiają, że to jest najwygodniejszy układ biwakowy, z jakiego korzystałem. To, że można sobie wygodnie siedzieć i leżeć na podwyższeniu. I to, że w tym namiocie można normalnie stać, w pełni się wyprostować i wszystkie czynności wokół obozowe można robić po prostu w pozycji, stojącej. Ostatni kawałek drewna z przygotowanego zapasu. Wymierzone idealnie.
Ale słońce już mi zagląda do namiotu, więc na zewnątrz też zaraz będzie cieplej. No dobrze, ja muszę cały ten sprzęt spakować. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie. Dzięki za kolejną wspólną przygodę w terenie. Tym razem w takim hardkorowym wydaniu. Kryptonim PESEL. Do zobaczenia następnym razem.